Siemanka, siemanka, jak dzisiaj się macie? Mam nadzieję, że każdy jest w porządku. A dzisiaj będziemy nagrywać taki wideo impromptu. Um, paru was się pytało, jakie rzeczy ja lubię jeść, jakie rzeczy ja a, sobie gotuję. Także dzisiaj śniadanko, bardzo proste, e, jajeczka na masełku, ale mały zakręt na tym jest e, sól boczkowa. Tą sól ja sobie sam robię. Się nauczyłem od innego e, youtubera. E, to jest po prostu sól morska z boczkiem e, zmielonym. Ok, zapalimy gaz. Ja zawsze lubię na mniejszy gaz dać, żeby powolutku te jajka się piekły, smażyły. A od razu mówię, to nie jest śniadanie, które jest zdrowe. A to jest śniadanie, które jest dobre i smaczne. Masełka trochę. Oh yeah. Ładnie się topi. Na maśle są jajeczka zawsze bardziej smaczne niż na oleju i e, prawdę mówiąc, na maśle jest zdrowiej smażyć niż na oleju, bo masło jest lepsze przy użyciu temperatury. Okej. Tak, pomimo że jestem taki gruby, to no trochę wiem, co jest lepsze, co gorsze. Weźmiemy parę jajek. Jak widzicie, mam pięć jajek. Jestem trochę głodny, także trzeba sobie zjeść.
Przepraszam za te burczenie, ale to lodówka obok jest. Także na to nic nie poradzę. Jeszcze jedno. Okej. Pięć jajek. Umyję sobie ręce. I teraz tak. Damy tej soli. Mmm. Zapach jest niesamowity, spójrzcie się na to. Czyli pomimo, że dużo boczku nie będę jadł, ale będzie, będą te jajka miały smak soli. No, ale to nie jest jeszcze koniec, bo żeby to był koniec, to by nie były te jajka takie specjalne. Na te jajeczka dodamy parmeżanu. O tak. Tak ładnie sobie dużo damy. Hmm. A tak serca no może, ale będzie bardzo smaczne. Okej. Przykryjemy, żeby serek się stopił ładnie. O, zapomniałem, mogłem jeszcze czosnku dodać. A może dodam trochę. To jest czosnek granulowany. A dla tych z Was, co próbujecie unikać soli, to polecam używać czosnek granulowany, bo on trochę słonego smaku ma też w sobie. Także wtedy soli nie musisz używać. No i jako, że staram się unikać chleba, także te jajeczka będę jadł z ryżem. Na chwilkę kamerę wyłączę, jak będzie jedzenie gotowe, to załączę, bo tutaj więcej nic innego nie zobaczycie. Ok, do zobaczenia za minutę. Ok, witam Was z powrotem. Jedzonko, jak widzicie, jest gotowe. A dzisiaj chciałem jajka sobie bardziej takie wypieczone dla smaku. Mm.
Super rzecz. Ale do tego można dodać to. No i co to jest? To jest naturalny i e, czysty spirytus z kokosa, który ma w sobie dużo ostrych papryk i innych przypraw. To, moi kochani, bierze te jedzonko z ósemki na dziesiątkę. Mm, sam zapach nawet. Niesamowita sprawa ten ocet. W ogóle nie smakuje tak bardzo jak ocet, ale ma te smaki tych e, papryk i <clears throat> papryk i czosnku. No okej. Na tym zakończymy. To jest jedno z dań, które ja lubię bardzo. A, tak jak mówię, to nie jest za zdrowe. <coughs> Przepraszam. Ale następne coś, co zrobimy, będzie zdrowsze, nie? Okej. Dzięki za oglądanie. Na razie. Dziękuję Wam za oglądanie. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Jeżeli się podobał, zostawcie mi łapkę. Jeżeli się nie podobał, zostawcie mi łapkę w dół. Życzę Wam miłego dnia. Dziękuję za subskrypcję. Na razie.